Dobra, drugie wideo. Niechcący mi się ten. Dobra. To jest podpórka, nie ma tego. To jest druga moja. Tutaj trzecia moja, żółta. Tutaj z sygnalizatorem.
Nie.
Tutaj z sygnalizatorem też moja.
Tak. I co? A kogo jest Symona?
Włącz.
A która jest Symona? Oto?
Cicho. Przywitaj się przed widzami.
Cześć!
Mój brat. Poczekajcie. Wezmę sobie moją wędkę. Leon, przestań. O. Wędka na metodę.
Mhm.
Tutaj metoda jest długa, kołowrotek. Mój żyłka 12-kilowa.
Ja też mam taką domu.
Mocna. Cicho.
Taką domu też. Ja mam bardzo dużo tej wędki. Ja nie mam zabawkowe dzisiaj, nie?
No ale nie mów tak przy widzach.
Okej.
Bo to nie wiesz co, Leon.
Okay.
Leonek, nie rób tak. Poczekajcie, widzowie, pakuję rzecz. A, podbierak widzieliście, tylko jednej wędki nie widzieliście. Moja mama będzie korzystała z tej wędki.
To.
Złoty kołowrotek.
Dlaczego?
Żyłka nie wiem ile kilo. No. Coś ty rzucił.
Telefon. Taty.
No.
Niechcący.
To jest... Mojej mamy będzie używała tej wędki. Będę ją uczył wędkować, ale to dopiero w lato. Dobra, co jeszcze? To już chyba... To już...
Wszystko.
Chyba wszystko.
Chyba.
Tak. To wszystko, więc nara, widzowie.